O! Nie zauważyłem was. Cześć, siemanko, witajcie. Ja jestem Szymoleon, ty i gramy sobie w Brawla z nowym mikrofonem. Więc cóż, pora zacząć. Znowu wbijamy Piper, na której wbiłem ostatnio, ale przegrałem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Chyba teraz się poprawiło. Chyba. Sławki mnie spadują, bo mały kabel. Niestety. Dlaczego oni już mają po dwa pary? O no. O tak. O tak. O fuck. Ktoś tu gra Penny, widzę. Jakiś ktoś, ktosiowy, ktosiówka, nie, borówka. Kurde, ja chciałem ultnąć. Ech, mech. No ten meczek był taki mech. Taki mech był, ta, ta, taki, taki, taki mech, nie? No, no taki mech, mech. Taki bardzo mech. Nie. Dobra, kruk, ja od razu lecę. Robię tą skrzynkę. I ty zbierz po cuba. Ja im tam coś tam pomogę. Tam, tam. Może będziemy mieć z nimi sojusz. I. Bam, bam, ba, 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 pum. Pał. No pauni. To mi przeszkadza tutaj kabel, więc peł, peł. <laughs> Skarpapum.
No, po ile on zadaje? On zadaje po jakieś cztery tysiące z jednego strzału. Wiecie, chodzi mi o to, że wiecie, jak wykonuję ten jeden strzał, no te dwadzieścia strzałów leci. Tylko teraz śmiem sobie powiedzieć to. Albo i nie śmiem. Czy mój kruk zginął? Nie, mój kruk nie zginął. Tutaj na tego Mortisa, ale nie. Mortis na pewno to wygra, chociaż mój kruk bierze go na daleko. O ile teraz ktoś się nie zespi u Mortisa. O Jezu, ale, ale ten Mortis wymijał. Ale ten Mortis wymijał, o nie. No i ja z krukiem, no to ja nie mam szans, nie? No to ja, ja nie mam szans, jakbym podleciał, to może bym miał jakieś szanse. Ale nie mam szans po prostu, nie mam. No nie mam, no nie mam. No nie mam. Niedługo przeprowadzka. I o, mhm. To fajny team. Pineapple, papa pineapple, papa pie, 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 pineapple, per, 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 pineapple, pineapple, per, pineapple, ultuje, pineapple widzi bula i ginie. Druga pineapple zabija bula, jednak Leon i, i druga pineapple czeka, aż jej się odrodzi koleżanka. Teraz ultuje, teraz wychodzi z burzy, ej, ho, chłe. Teraz pierwsza Piper celuje w Colta, Olta. Teraz pierwsza Piper celuje w Leonidasa, w Leonisrasa, w Lieta, gówniaka, chłe, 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 gówniak.
No, spróbujcie tylko. Chodź, chodź, poczekaj, tego Leona, z... ja tego Leona sobie porobię. A, dobra, jednak nie. Ła. Haha. No cóż, ulty Piper są całkiem niezłe. Chłe, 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 chłe. He, he. Szelka podbiega. Bibi z Leonem yy, wyrzucają się na bandspadzie. Potem ja ultuję Piperką, ultuję Piperką drugi raz, zabijam Leona, potem jeszcze inna drużyna podbiega, ja razem z moją Piperką giniemy. Oh, fuck. Fuck, fuck, nie! Ona zdobyła tego Power Cube'a. Proszę nie. Daj mi jeszcze tego Power. Nie! Kabong. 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 Szelka też się odrodziła. Snujesz? Widziałem w tym meczu trzy szelki. Więc nieźle trzy szelki w jednym meczu. No iż. No iż! Bliet. <laughs> O, już, już osiem minut. Już osiem minut. Nice. Nice. osiem minut. Nice. No cóż. Wy, wygranko. No cóż. Dobra. Tyle. Ja nie chcę dalej grać i teraz sobie zagram. Hmm. Dynią sobie zagram. Albo nie. Będziemy już kończyli ten odcinek, więc tym dyniowym akcentem jak na Halloween zakończymy ten odcinek.